Cały dzisiejszy fragment ma główny motyw, którym jest pojednanie z Bogiem. Paweł wspomina słowo pojednać dwa razy w tych wersach, a sam termin pojednanie to jest przepiękny termin. Wiemy, co pojednanie oznacza. To oznacza odnowienie relacji między osobami do stanu właściwego, pierwotnego, dobrego czy poprawnego. Lecz w kontekście głównego przesłania Biblii pojednanie dotyczy relacji człowieka z Bogiem poprzez Jezusa Chrystusa. Ponieważ bunt Adama spowodował, że człowiek został oddzielony od Boga. On zgrzeszył przeciwko Bogu, złamał Boże przykazania, odrzucił Boga i od tej pory istnieje bariera między Bogiem, Stwórcą, a człowiekiem, stworzeniem. Tą barierę widzieliśmy bardziej e, poprzez usunięcie Adama i Ewy z ogrodu, gdyż nie mogli być przy Bogu. Wcześniej Bóg przechadzał się pośród nich, nie było żadnej bariery, później separacja nastąpiła, grzech, nie mogli już być przy Bogu. Ale widzimy to również w samym Słowie Bożym, gdzie Księga Izajasza pięćdziesiąt dziewięć dwa mówi: lecz wasze winy są tym, co was odłączyło od Boga, a wasze grzechy zasłoniły przed wami Jego oblicze tak, że nie słyszy. Człowiek przez swój grzech sprowadził na siebie sprawiedliwy gniew Boga. Czeka go sprawiedliwy sąd Boży, a następnie sprawiedliwe, wieczne potępienie w piekle. I gdy z ludzkiego punktu widzenia nie można zrobić absolutnie nic, żeby uciec przed tym gniewem Boga, to sam Bóg, który się gniewa w swojej miłości, znalazł rozwiązanie dla człowieka, który na to nie zasługuje. W Chrystusie decyduje się pojednać nas, grzeszników i buntowników, z Nim samym. Greckie słowo katalaso znaczy pojednać. Ono jest użyte w Nowym Testamencie dwa razy w kontekście pojednania człowieka z Bogiem. Drugi Koryntian pięć osiemnaście, a wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i poruczył nam służbę pojednania. Oraz Rzymian pięć dziesięć. Jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Syna Jego, tym bardziej będąc pojednani dostąpimy zbawienia przez życie Jego. W obu tych fragmentach pojednanie oznacza, że Bóg sprawił, że człowiek ma z Nim pokój i relację bliskości. I to w taki sposób, że gniew Boży został uspokojony. Nasz dług przed Bogiem spłacony. Winy przebaczone. Grzech odpuszczony. Krótko mówiąc, jeżeli jesteś w Chrystusie, jesteś szczęśliwym człowiekiem. Ponieważ Bóg dał tobie przepiękną relację pokoju, radości, pojednania, bliskości, szczerości, miłości. Jeszcze tego więcej można byłoby wymienić.